Cześć, z tej strony Jarek Kucharski. Jestem kierownikiem budowy, projektantem, deweloperem. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na moje szkolenia, które przygotowuję specjalnie dla Was, po to, abyście mogli poczuć się bardziej pewni siebie, abyście mogli inwestować w nieruchomości, które, tak jak wspominam, w mojej ocenie są jedną z najlepszych form inwestowania. Na tych szkoleniach pokażę Wam swoją ścieżkę sukcesu od pierwszej inwestycji po ostatnią, tak abyście mogli zrozumieć mechanizm działania, inwestowania w nieruchomości. Zapraszam Was na moją stronę pasja budowania kropka p l, na której możecie zapisać się na takie szkolenie. Zapraszam Was także do zakupu książki Budowa domu w sześćdziesięciu krokach, tak abyście już jako pierwszy element, jako swoją pierwszą inwestycję zakupili, zainwestowali i w sposób bardzo czytelny, przejrzysty zrozumieli, w jaki sposób można wybudować dom jednorodzinny. Zapraszam. Cześć.